Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym skończyć to, co zacząłem ostatnio. Myślę, że to się uda. Zobaczymy, omówić właśnie ten build do końca, czyli i co kliknąć, żeby sobie zbudować właśnie ten e, maksymalny D P S, takie combo tak zwane na buildzie Crusa. E, no cóż, zapraszam. Dobra, musimy na pewno sobie coś tam spulować. Będziemy starali się to zrobić możliwie naj, najlepiej. Mm. Odpaliłem niski rift, nie bez powodu, a ze względu na to, że gryzą tutaj dosyć mocno na tych riftach e, moją postać kozacką. Paragon już niby mam duży, nie? Bo tysiąc dwieście. A... I tak, żeby zrobić pełne combo i żeby nam to ładnie schodziło, a teraz mi zszedł akarat, nie wiem, czy mnie nie ściągną. Było groźnie, nie? Masakra. Jakieś osłony. Dobra, i tutaj weszło to pełne combo. Ale jak ja to klikłem, tak? O matko i córko. No myślę, że uda mi się to wam pokazać. Tak sobie e, musimy, wiadomo, pilnować pięści, konika rzucić. Oj, i zjadło, właśnie. Mogłem sobie jeszcze troszkę pochodzić. E, pamiętajmy o akaracie, czyli o tej przemianie na naszego, naszej postaci. Tak, po nabiciu sobie tych trzech staków, które jest tutaj, Ediga Furii, aha, używamy konia, tak? Później musimy przynajmniej na jeden strzał podtrzymać furię, czyli to, co teraz zrobiłem. Przy okazji, gdy podtrzymuję furię, nawet bez jakiejśkolwiek rotacji, możemy sobie przyspieszyć odnawianie czasu. Oj, Mikołaje nam tutaj osłony powrzucały, ale to nie powinno być problemem. Tak to wygląda. Ja się tutaj nie zbudowałem pod y, zwiększanie D P S-u, tylko bardziej pod przeżywkę. E, build zbudowałem w taki sposób, aby e, nasza przeżywalność była jak największa, ze względu na to, że gryzą strasznie tą moją postać.
Dobra, ładnie to się wszystko rozchodzi. E, I tak, musimy tak, trzy staki, pięć, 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 konika, furia i na koniec musimy jeszcze rzucić te, u mnie w moim przypadku to jest wyrok, wy możecie mieć na przykład blask tarczy. Oj, znowu się przewróciłem. E, a karata nie miałem dlatego, że nie miałem ciągłości na Gogoku, bo sobie biegałem, chodziłem, pulowałem i, i takie tam. E, Gogoka sobie też trzeba pilnować, jeśli się chce być perfekcjonistą. No niestety, bez tego się nie obejdzie. Jak nie przypilnujemy Gogoka, nie mamy przeżywalności, nie mamy czasu odnowienia wystarczająco dużego i nam może po prostu brakować e, na to, żeby wystać. No cóż, tak to czasami bywa. E, gdy ja się tutaj próbuję wysilać, to ja tego właśnie nie skupiam się czasami na pewnych rzeczach, a to tam mało ważne. E, ważny jest efekt, że widać, że ta postać bije mimo, że nie miała powera, tak? I tak, warto też zobaczyć, gdzie jest nasz towarzysz i ustawić się deczko za nim. On nam zawsze pomoże. Część obrażeń pójdzie po prostu na naszego towarzysza. Jest to dosyć przydatna sprawa. Dobra, odpalimy to, bo to i tak nam jest niepotrzebne. E, na takie sto dwadzieścia mamy tyle D P S-u, że, że masakra, nie? Tutaj nam nie potrzeba za bardzo się jeszcze budować. Zobaczcie, jak to wszystko idzie. No teraz wiadomo, troszkę z powerem, ale... Dobra, mamy tu jakąś elitę, a nawet dwie. Puszczamy pięść, konik, raz przynajmniej furię, rzucamy ten wyrok, czy co tam mamy i, i tyle. I aż się skończą staki i znowu robimy. I konik, i znowu furia, i znowu osłabienie, czy tam blask, czy cokolwiek i, i nie ma tego, tak? To był dosłownie moment. Czyli jeszcze raz, pięć, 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 konik, furia i teraz wyrok. I tak to mniej więcej musimy powtarzać w tej kolejności. Eee, I to jest tylko kwestia czasu, bo mm, to jest tylko e, kwestia czasu, konik, furia i, i to właśnie. Pięknie. Fajnie jeszcze jak się ustawimy na coś, co by nam pomogło. Tutaj jakąś tarczę ten, e, ta elita miała. Mhm. Dobra, jakoś nam się tam udało to, powiedzmy, że fuksem zbiliśmy. A przy moim mega D P S-ie tysiąc coś. Znaczy nie, nie, mam więcej D P S. Ile ja tam tego D P S mam? O milion osiemset, tak? Obrażeń. Czyli nie ma tak źle w sumie. Kozacko bym powiedział. Mhm.
<clears throat> Myślę, że fajna mapka nawet, nawet na rekord do zagrania. A ja tu się tak potykam. Tak, i teraz nie mamy Akarata. I co teraz robimy? Musimy byle gdzie klikać furię, pięść, tak żeby tylko nam wszedł Aka, mamy Akarata. Mając Akarata możemy pozwolić sobie chwilę przystanąć, konika, cyk. I, i tak to zobaczcie, jak to ładnie schodzi wszystko. To jest niby sto dwadzieścia, nie? E, dla niektórych to jest niby wysoki level. Ja wcale nie mam jakiegoś wielkiego paragonu. Oczywiście mogłem to zrobić wcześniej, no ale kurczę, to tak ten paragon sam z siebie wchodzi. Parę riftów się zagra w towarzystwie fajnym, w klanie i, i, i ten paragon po prostu sam skoczył, aż taki wielki. Parę riftów i naprawdę eee, to formalność. pięć, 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 pięć. Musimy sobie rzucać pięć. Uwaga, uwaga, akarata nie mam. Akarata nie mam. Musimy uważać, bo możemy stracić zęby. Hmm? Ale to nic, udało się. Jakoś tam sobie powędrowałem w prawo, w lewo i udało się. <clears throat> Dobra, mamy fajny pylon. Tutaj teraz nie będziemy musieli sobie się tak puszczać za bardzo nad naszym gogokiem i jego pilnowaniu. Akarata będziemy mieli praktycznie cały czas. Bez żadnego wysiłku. Fajna sprawa. I czyli tak, pięć, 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 konik, furia i rzucam wyrok. Tak to ładnie. Zobaczcie, jak to schodzi. Skończyły mi się te staki, te trzy staki z pięści. Dlatego przestał bić. I znowu pięć, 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 konik i cyk. Po koniku pamiętajmy, żeby sobie użyć furii. Tego. Tego, żeby użyć po koniku przynajmniej raz. I później dopiero rzucić wyrok lub oślepienie. Mm, to nam na pewno pomoże, żeby zagrać o, o, o dosyć, no może nawet rifta, dwa rifty więcej niż byliście w stanie do tej pory ugrać. Eee, to jest sam, i nie zmieniając niczego innego, tylko właśnie zmieniając tą jedną rzecz. Zobaczcie, jak to ładnie schodzi. Eee, ja to nawet sobie testowałem, jak to bije na Greater Rifcie to trzydzieści i muszę powiedzieć bije, tak? Na sto trzydzieści naprawdę przyjemnie bije w tym, że e, no mega, mega gryzie, tak? Moja postać po prostu trochę przeżywalnościowo nie nadaje się do Greater Riftów sto trzydzieści. E, to nie znaczy, że nie można wylosować jakiejś mapy, na której e, jednak te stwory i elity, one by aż tak mnie nie gryzły i byłbym w stanie przeżyć. E, to są na przykład bardzo agresywne bagoniki. One mają bardzo dużo progresu, ale też mega, mega mocno gryzą.
Tu mam, o, chyba że taki pylon mamy, no to teraz też się nie musimy specjalnie spuszczać nad podtrzymywaniem Gogoka. No ale to jest czasami tylko raz, dwa razy w rifcie, gdzie takie coś mogłoby mieć miejsce. Tutaj mamy tak, dwie elity faktycznie i tutaj mamy jeszcze jedną elitę. Mamy, maj-, mając tarczę, można byłoby sobie pozwolić właśnie zrobić takiego spota, w którym można zaszaleć. Tu mamy piątkę elit. Czyli tak, puszczamy pięść, pięść, pięść. Musimy mieć te trzy staki. Fajnie jakby był akarat. Pięść, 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 konik, furia i rzucam wyrok. Tak to w skrócie, e, wygląda i wiadomo, na początku bije to tak, tak sobie. On musi się nastakować jeszcze z taki tarcz, tarczy, nie? Cyk. Jak tylko mniej więcej w skrócie. Oczywiście mogłem się bardziej postarać, mogłem nie mieć tych chyba dwóch czy trzech deadów, e, ale mało ważne. Pokazać przynajmniej chciałem nie to, jak przeżyć, a to, jak zadać obrażenia, czyli jak wykonać to combo, które daje nam mega duże bicie. Myślę, że udało mi się dokonać, e, tego, co chciałem. E, także wydaje mi się, że spoko. Mm, spoko nam to wyszło. Co tam jeszcze bym chciał wam pokazać? Eee, no cóż, fa-, jedną z fajniejszych rzeczy, co bym wam chciał pokazać, to e, co ja tutaj mam? Wyrok, osłabienie. Tak to mniej więcej wygląda. Eee, co tutaj jest ważne? No w sumie tylko ten wyrok. Względem tego, co grają w topce, to to ja mam inaczej, tak? Ze względu na to, że gryzą mnie niemiłosiernie, to mi pomaga trochę lepiej stać. Mm.
Mój damage podczas Akarata mam tyle, tak? Milion siedemset. Oczywiście jak Akarat zejdzie, e, Kanon, przepraszam, Kanon mi tutaj dużo dźwiga w trybie aktywnym, milion sześćset mam e, obrażeń, z czego to się bierze i jakie ja tutaj mam, ledwo mi starcza, tak? Czyli czas odnowienia, to tak muszę trochę łupać tą furią niebios, aby sobie skrócić czas obsydianowego, obsydianowym zodiakiem na tyle, żeby starczyło mi e, Akarata w trybie aktywnym, że cały czas mamy Akarata. Czyli muszę się strasznie pilnować, muszę też zwracać uwagę na to, żeby mieć Gogoka nabitego na piętnaście, to pomaga nam wtedy mm, utrzymać tą ciągłość Akarata. Akarat nam daje przeżywalność i zwiększa obrażenia. Eee, tak, to by mnie... I daje nam przy okazji jedną przeżywajkę taką, która się często przydaje właśnie, jak gramy stosunkowo wysokie Greater Rifty. Eee, resztę obrażeń, no, no tak, szanse na trafienia krytyczne przekroczyłem pięćdziesiąt procent, obrażeń od trafień krytycznych, no tutaj nie mam, e, nie przekroczyłem nawet czterysta procent, ale jest spoko, jest spoko, jest trzysta siedemdziesiąt cztery, eee, myślę, że to jest dużo. Tutaj po prostu mi brakuje, tak? Tutaj nie ma w ogóle obrażeń krytycznych. Gdybym tutaj miał te obrażenia krytyczne, przekroczyłbym te czterysta, byłoby naprawdę przyjemnie. E, zwróćcie uwagę, że na tym buildzie gramy bronią dwuręczną. E, ona jest dosyć wolna i przydałoby mi się w tej broni dwuręcznej e, speed attack, szybkość ataku, która by to zwiększała, dużo lepiej by nam wchodziły te komba. Przynajmniej na dwóch, trzech przedmiotach tę e, szybkość ataku by się przydała. Ja tutaj mam e, tutaj mam szybkość ataku, tutaj mam szybkość ataku, trochę mało, pięć. Tutaj mam siedem, tutaj siedem, tu też by mi się przydało. W sumie im więcej tej szybkości ataku miałbym, e, tym lepsze by, by robiło się to combo. Trzeba jakiś tam próg przekroczyć tej szybkości ataku. Ja miałem pięćdziesiąt osiem, gdybym te jeden sześćdziesiąt przekroczył, myślę, że by było o wiele lepiej. E, no cóż, brakło mi tam w tej jednym pierścieniu. Mam co mam. E, I tak, zwiększamy obrażenia od furii niebios. Przede wszy-, przede wszystkim parametry musimy odpowiednie mieć. To, że na przykład ja mam przedmioty zwykłe, e, to, to nie ma żadnego znaczenia, że tu są zwykłe przedmioty, e, bo ze starożytnych przedmiotów bardzo ważne jest, aby mieć broń, tak, bo jednak różnica między zwykłą a starożytną jest ogromna, e, ze względu na te widełki, czyli te obrażenia podstawowe. Tutaj musimy mieć starożytne, reszta może być nawet zwykłe i jesteśmy w stanie latać naprawdę te sto dwadzieścia, no musieli do sto dwudziestu musielibyśmy naprawdę mieć już paragon około siedemset, nie? No nie czarujmy się, gemy przynajmniej podbite do, około trzydziestu levelów, nie? No to, to nie jest takie proste, ale myślę, że uda nam się y, osiągnąć jednak takie niebagatelne y, rzeczy. Dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi y, o ten filmik, co chciałem wam pokazać. Także myślę, że wam się spodobał. Jak się spodobał, to tam można subskrypcję dać albo coś. Także pozdrawiam wszystkich i dzięki za oglądnięcie. Cześć!